Jest rok 1794. W Warszawie słychać krzyki rosyjskich żołnierzy. Dźwięk żelaza przywołuje zdziwionych ludzi do rzeczywistości. Wydarzenia, którymi jeszcze wczoraj żyła ulica, urzeczywistniają się u bram miasta. Te krzyki to agonia pierwszej Rzeczpospolitej, która pod naciskiem sąsiednich mocarstw wypuszcza ze zmęczonych walką rąk ostatnie skrawki swojego terytorium. Respublika Serenissima upada pod naporem barbarzyńców. Wraz z jej odejściem nad tą część Europy nadciąga ciemna kurtyna obcego mocarstwa. Jest rok 1694. Jeszcze zaledwie 2 lata będzie rządził sędziwy już Jan III Sobieski. Szanowany w ówczesnej Europie, traktowany z szacunkiem wśród panów polskich, na łożu śmierci będzie prawdopodobnie żałował, że nie udało mu się przywrócić monarchii dziedzicznej w Polsce. Będzie wspominał zwycięstwa i pomsty na Turkach i zapewne z goryczą zastanawiał się, dlaczego Pan Bóg obdarował go talentem militarnym, a odebrał szczęścia w polityce. 22 lata rządów Sobieskiego to był okres stabilizacji dla Rzeczpospolitej. Dekady XVII wieku były dla kraju pasmem nieustannej potyczki z obcymi najazdami, buntami kozackimi i walką wszechobecnym chaosem. Już pierwsze lata panowania utwierdziły szlachtę w swoim wyborze. Sobieski zwyciężył nad przeważającymi siłami tureckimi pod Lwowem zaraz po swojej elekcji, jeszcze przed koronacją. Poczynania tego króla są pasmem pozytywnych wydarzeń na arenie międzynarodowej, które w końcu doprowadzają do tego, że Rzeczpospolita jest postrzegana jako wartościowy sojusznik wśród krajów Europy. Carstwo rosyjskie dąży do tego, by wykorzystać korzystne dla siebie postanowienia rozejmu w Andruszowie, na który Polacy przystali pod ciosami zadanymi im podczas potopu szwedzkiego. Ostatecznie dochodzi do podpisania traktatu grzymułtowskiego, który w przyszłości daje pretekst do mieszania się Rosji w sprawy Rzeczpospolitej na podstawie wolności gwarantowanych dla prawosławnych w nim zawartych. Co prawda Polacy traktowali rozejm w Andruszowie jako chwilowe ustąpienie z terytoriów wschodniej Ukrainy. Okazało się jednak, że już nigdy tam nie powrócą. Pod koniec panowania Sobieskiego, na przełomie dziejów dla państwa polsko-litewskiego, władcą Rosji zostaje Piotr I, nazwany przez Rosjan Wielki. Złożyło się, że w przeciwieństwie do swoich przeciwników miał naturalny pociąg do władzy i co nowe wśród Rosjan, był otwarty na wiedzę z zachodniej części kontynentu. Wybrał się więc w podróż po Europie, by poznać kraje zachodnie od podszewki. Jego pierwszym celem podróży była Polska i Litwa.
Po śmierci Jana III Sobieskiego w Rzeczpospolitej zapanowało bezkrólewie, które dotkliwie obnażyło słabość kraju. Koronę, właściwie fortele, przejął August II, który tu szybciej koronował się niż Ludwik Bourbon-Conti. Przez to uzyskał koronę polityką faktów dokonanych, jak i bogatą kiesą. Nowy król marzył o wpływach i chciał wykorzystać, jak mu się zdawało wtedy, silną pozycję Rzeczpospolitej. Na tym etapie zbiegła się jego droga z wcześniej wspomnianym Piotrem, który właśnie podczas pierwszej swojej wizyty gościł na dworze króla Augusta II. Mówiąc kolokwialnie przy winie, zaplanowali wspólnie nieoficjalny plan osłabienia Szwecji za pomocą sojuszniczego ataku na ten kraj Saksonii i Rosji. Doprowadziło to do wojny, którą później nazwano Wielką Wojną Północną. Młody król Szwecji miał być łatwym celem dla sojuszu Saksonii, Rosji i Danii. Jednak wbrew przewidywaniom Karol XII okazał się młodym geniuszem, którego okrzyknięto Lwem Północy. Polska oficjalnie nie brała udziału w wojnie, jednak walki toczyły się na jej terytorium. Co ciekawe, więcej szkody niż Szwedzi wyrządzić potrafili królewscy żołnierze saksońscy, którzy Polskę traktowali jako protektorat, na którego ziemia należy się zaopatrywać. Ostateczny rezultat wojny doprowadził do powstania nowej potęgi. Rosja wyzwoliła z siebie siły, które pod Połtawą pozwoliły jej pokonać Karola XII i pozbawić Szwecję pozycji mocarstwowej. Polska i Saksonia zostały pokonane przez Szwecję, która zmusiła Augusta II do podpisania pokoju i abdykacji z tronu polskiego na rzecz Stanisława Leszczyńskiego. Marzenia Augusta II, które snuł o wykorzystaniu Rosji do własnych celów, obróciły się przeciwko niemu. Po wygranej wojny przez Rosję, kajając się przed Piotrem I, wrócił na tron za jego przyzwoleniem. Do Rzeczpospolitej wkroczyły oddziały rosyjskie, które z epizodycznymi wyjątkami nie opuściły już jej do lat 90. XX wieku.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka Historii w 5 minut. Materiały, które wykorzystujemy przy tworzeniu naszego programu, to materiały autorskie oraz pochodzące z domeny publicznej. Scenariusze bazujemy na źródłach historycznych renomowanych historyków polskich oraz zagranicznych. Jeżeli jest jakiś temat, który chcielibyście lepiej poznać, kontaktujcie się i podsyłajcie swoje pomysły, a my postaramy się je zrealizować.